Cześć, to jest 43 odcinek z serii kluczowych zadań do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Dzisiaj mamy takie zadanie. W pewnym państwie stawka podatku VAT na samochody wynosi 25%. Ile stanowi kwota podatku VAT w cenie samochodu, jeżeli cena brutto samochodu wynosiła 80 tysięcy euro? Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, zaczynajmy. Jak tutaj dobrze zinterpretować fakty w tego typu zadaniu? Zobacz, przede wszystkim jak wygląda tutaj konstrukcja podatek VAT, cena brutto, cena netto, tak? Stawka procentowa podatku VAT odnosi się do ceny netto, tak? Czyli jeżeli na przykład tutaj na wykresie słupkowym, tak, to jest powiedzmy jakaś cena jakiegoś produktu, tak? Cena netto, tak, to jest na przykład 100%, tak? I na przykład tak w naszym przypadku ten podatek to jest 25%, no to jest 25% od tej ceny netto, tak? Czyli tutaj to jest 25%, tak? Czyli ta cena brutto będzie stanowiła cenę netto plus podatek VAT, tak? Czyli będzie to 100% tej ceny netto plus 25% podatku VAT, czyli 125% tej ceny netto, tak? Czyli patrząc tabelarycznie, tak, możemy zapisać, że skoro w naszym przypadku, tak, podatek VAT to jest jakieś 25%, tak? I to 25% odnosi się od ceny netto, tak? Czyli zapisujemy tutaj cena netto to jest jakieś 100%. No nie? Więc cena brutto stanowi 125%, tak? I jednocześnie wiemy, że ta cena brutto za ten samochód to było 80 tysięcy euro, tak? Czyli możemy tutaj zapisać sobie 80 tysięcy euro. Tak? No dobrze. No i musimy, że tak powiem, od drugiej strony to policzyć, tak? Czyli nie możemy zrobić czegoś takiego, że odjąć 25%, to byłoby błędne, tak? No dobrze, jak to policzyć? Na dwa sposoby. W pierwszym sposobie policzmy po prostu cenę netto i potem skalkulujemy z niej ten szukany podatek VAT, tak? Dobrze, czyli możemy tak ustalić sobie tak, że najpierw, że x to jest ta cena netto i tak, wiemy, że 125% razy x, tak, 125% tej ceny netto to jest 180 tysięcy euro, tak? I liczymy x, tak? I tak, 125% to możemy zamienić na ułamek 125 setnych razy x to się równa 80 tysięcy, tak? A te 125 setnych możemy skrócić, tak, przez 25 i wyjdzie nam 5 czwartych razy x to się równa 80 tysięcy, tak? Dobrze. I obustronnie dzielimy przez 5 czwartych, tak?
Czyli x to się równa i wiemy tak, że dzielenie przez ułamek to jest mnożenie przez odwrotność, czyli od razu możemy policzyć, że to jest 80 tysięcy razy 4 piąte, tak? No nie? I od razu zobacz, tutaj nam się skróci, tak, 5, tutaj wyjdzie 16 tysięcy i wyjdzie nam te x 4 razy 16 tysięcy, czyli x to się równa 64 tysiące, tak? Euro. Dobrze. I to jest ta cena netto, tak? Dobrze. I teraz tak, liczymy po prostu te 25% z tych 64 tysięcy. Czyli tak, 25% razy 64 tysiące to się równa 25% to jest 1 czwarta, czyli 1 czwarta razy 64 tysiące, czyli 16 tysięcy euro, tak? Dobrze, czyli możemy zapisać 16 tysięcy euro. No i odpowiedź, że kwota podatku VAT w cenie samochodu stanowi 16 tysięcy euro. A teraz pokażę Ci drugi sposób, taki troszkę sprytniejszy, szybszy. Dobrze, a teraz policzmy to zadanie drugim sposobem, w którym to tak naprawdę nie musimy liczyć nawet ceny netto, bo zobacz, możemy sobie ustalić następująco. Wiemy, że tak 125% tej ceny netto to jest 80 tysięcy euro, tak? I szukamy, ile wynosi kwota podatku VAT zawarta w cenie tego samochodu i wiemy, że to jest 25% ceny netto, tak? I oznaczamy, że to jest x, tak? No i możemy sobie to oznaczyć, że te x, no to się równa 25% razy 80 tysięcy euro przez 125%, tak? Dobrze. No i teraz nam to się wszystko tak skraca, tak? 25% przez 125%, no to będzie tutaj 1, tutaj będzie 5, czyli wychodzi nam 80 tysięcy podzielić przez 5 i to się równa 16 tysięcy euro, tak? Czyli drugim sposobem, tak jak pierwszym, wychodzi nam, że kwota podatku VAT w tym samochodzie, tak, w cenie tego samochodu wynosi 16 tysięcy euro, tak, już bez kalkulowania tej ceny netto, tak, przy użyciu proporcji. Ok, masz pytanie, napisz w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powodzenia w nauce. Cześć!